Tak działa laser wolumetryczny. Jesteśmy po zabiegu, wykonałyśmy lewą stronę pacjentki, prawa jeszcze w ogóle nie była wykonywana. Co możemy tu zauważyć? Przede wszystkim jak ważny jest stelaż naszego własnego kolagenu. Dlaczego? Ponieważ dzięki technologii wolumetrycznej laserowej udało nam się uzyskać bardzo ładny efekt uniesienia kości jarzmowej policzka. Widać to w tym przede wszystkim obszarze. Dodatkowo zwiększyło się napięcie w owalu i podniosła się nam bruzda wargowo-nosowa. Taki efekt uzyskujemy bezpośrednio po zabiegu. Natomiast przez kolejne miesiące będzie ten kolagen się jeszcze namnażał. Więc po miesiącu, kiedy pacjentka przyjdzie na drugi zabieg, ten efekt wolumetryczny, czyli zwiększenia objętości naszego naturalnego kolagenu, będzie zdecydowanie większy. Po 4 tygodniach możemy zabieg powtórzyć, aby zwiększyć jeszcze bardziej objętość. Co jest ważne w przypadku skór dojrzałych, z wiekiem ubywa nam tkanki tłuszczowej, przez co skóra niestety traci na jędrności i objętości. Zaczyna nam się zmniejszać, odwracać trójkąt młodości, który w pierwszym etapie mieliśmy do góry, później zaczyna tworzyć się w dół. Dlatego zaczyna nam opadać dolna część i partia skóry. Dzięki tej technologii jesteśmy w stanie odwrócić ten efekt i odzyskać naturalną młodość w górnej części skóry.